Dobry wieczór, witam Was, moją klasę siódmą. Ponieważ zaistniała taka sytuacja, że nam nie działa nasza szkolna strona, nie można tam niczego wysyłać, więc postanowiłem troszeczkę innego sposobu spróbować. Będą to filmiki na YouTubie, tam tworzyłem specjalny kanał i będzie można sobie oglądać, ja będę to, Wam to wysyłał. To może od razu zaczniemy, żeby nie, nie tracić czasu, tym bardziej, że te pliki są dość duże, potem program nie chce ich zapisywać. Yy, Mieliście do przerobienia sytuacje warunkowe, prawda? Yy, Szybciutko przypomnę, co to, co to jest ta sytuacja warunkowa. To to po prostu jest warunek, tak? I że jeżeli coś jest yy, spełnione, to się coś dzieje, jeżeli nie jest spełnione, to się coś, to się dzieje coś innego, albo się coś nie dzieje. Te sytuacje warunkowe mamy tutaj pokazane w podręczniku na stronie sto czterdziestej trzeciej. I tu jest, jest to tak zwana wersja pełna i wersja uproszczona. Wersja pełna to właśnie mamy takie dwa, no, dwa warunki, znaczy jeżeli coś, to się coś dzieje, natomiast jest druga lista poleceń, w przeciwnym razie coś innego ma się zadziałać. Jest też tak zwana wersja tutaj um, uproszczona, po prostu jeżeli coś, to coś i tyle, prawda? I teraz jest takie zadanie, że mieliśmy sobie policzyć średnią, prawda? I yy, szybciutko sobie tą średnią omówimy. Mieliście zresztą ją sobie zrobić. Jeżeli nie zrobiliście, to, to jak najbardziej ją zróbcie. Yy, ja natomiast właśnie, o, a myślę, że mam włączone. Yy, ale już szybko włączam, otwórz. Yy, I tutaj szybko sobie na pulpicie. Yy, Tak, i tu mamy tak zwane średnie, tak? Dobrze. Średnia polegała na tym, znaczy ten program, że była liczona średnia ocen. Tutaj widzę, że nam się nie wszystko pokazało. O, może tak będzie lepiej. Ja to sobie tutaj rozszerzę. O, bo wiem, że ramki mojego programu, który to nagrywa, nie pokazują wszystkiego. Yy, O czym trzeba pamiętać? No, kod nas ma zapytać yy, pięć razy, żebyśmy podali ocenę, następnie tę ocenę sobie yy, dodaję, oblicza średnią. No i jeżeli zostanie właśnie spełniony warunek, o to jest tutaj na, tutaj na końcu, to yy, albo yy, otrzymujemy nagrodę, albo nagrody nie ma, prawda? Tym warunkiem jest mianowicie ten fakt, że nasza średnia ma być większa niż cztery i pół.
O czym trzeba pamiętać, żeby taki skrypt utworzyć? No przede wszystkim musimy sobie zmienne utworzyć. Tutaj te trzy rzeczy to są zmienne. O, i tutaj pamiętajmy, że w danych sobie utwórz zmienną, prawda? Nazywamy ją, ja już sobie jej nazwałem, ocena, suma średnia. Wtedy, gdy te one się pojawią, to również pojawiają się dodatkowe opcje, które można z tymi zmiennymi utworzyć. Yy, troszkę to inaczej zrobiłem to niż yy, w podręczniku, bo zauważcie, że w podręczniku o, to jest tylko ustaw suma na zero. Yy, tu jest potem już jest w zasadzie wszystko tak samo, ale ja tam jeszcze dodałem, żeby jeszcze ustawił i ocenę na zero, i średnią na zero. Chodzi o to, żeby tutaj to wszystko było, jak sobie klikniemy, żeby nam program się wyzerował. I następnie mamy powtórzenia, bo mieliśmy jeszcze wcześniej, mówiliśmy sobie o powtórzeniach, czyli tak zwanych iteracjach. Tym razem, ponieważ mamy podać pięć ocen, to każemy powtórzyć pewną rzecz trzy razy, czyli kod ma się zapytać, skąd bierzemy to. Powtórz, oczywiście bierzemy sobie yy, tutaj yy, z kontroli, zmieniamy sobie tylko dziesiątkę na piątkę, oczywiście może w zasadzie dziesięć, wtedy dziesięć razy będziemy podawać jakieś oceny i też nam będzie liczył średnią. Następnie z czujników zapytać, prawda? I tylko oczywiście zmieniamy what's your name na podaj ocenę i czekaj oczywiście. I wtedy z naszych właśnie tutaj zmiennych yy, wybieramy ustaw najpierw właśnie yy, ocenę na odpowiedź i a ustaw sumę na sumę plus ocenę. Dlaczego tak to jest? Dlatego, że zaczynamy od sumy, która wynosi zero, więc yy, pierwsza suma to jest właśnie zero, więc yy, podajemy ocenę i on dodaje tą ocenę do sumy, która wynosi zero, prawda? Więc ten pierwszy tutaj, to, ten, to musi być właśnie ten, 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 ta rzecz tutaj mm, ma się znajdować. No i potem, jak już będzie sobie pięć razy dodawał, doda sobie pięć ocen w sumie, będzie, bo będzie to powtarzał program. Następnie ustawi średnią i tu mówimy, uczymy program, co to jest ta średnia, czyli tą sumę, którą po pięciu zliczeniach uzyska, ma podzielić przez liczbę ocen, czyli przez pięć. No i wtedy wyjdzie mu jakiś wynik, tak? No i jeżeli ta średnia wyniesie więcej niż cztery i pół, to kotek nam powie, otrzymasz nagrodę, natomiast jeżeli nie, to y, takiej nagrody y, nie będzie. Proponuję, żebyście sobie zrobili ten skrypt, dlatego że będziecie go troszkę modyfikować. Zobaczymy, czy on działa. Podaj ocenę, zobaczymy, dajemy pięć, zatwierdzamy Enterem, drugą ocenę, cztery, pięć, one nam się tu pokazują, o, damy jeszcze dwóje, o, nagrody nie będzie, prawda? No średnia wyszła czternaście, średnia, znaczy suma, suma czternaście, średnia dwa ocen, niestety oceny nie będzie. Tu oczywiście ten czas możemy sobie tu zwiększyć, może przez pięć sekund nam pokazywać, nie ma to tutaj to znaczenia.
Na czym będzie polegało zadanie? Będzie ono polegało na tym, no przeniesiemy się na stronę czterdziestą, sto czterdziestą czwartą. O, tutaj. I właśnie ten program, który utworzymy, mamy go zmodyfikować. Mianowicie mamy go tak zmodyfikować, że w przypadku, gdy będzie ta nagroda, żeby kot podskoczył do góry, to podskoczył i opadł w dół, a w przypadku zmiany, żeby zamiauczał, prawda? No i zapisać to pod nazwą średnia albo średnia jeden. No i tutaj po prostu trzeba o te dwa elementy tutaj zmienić. Coś tam innego wstawić, żeby kot nie mówił, tylko podskakiwał, a albo miauczał. Dźwięków nie mieliśmy, ale te dźwięki są tutaj, prawda? O. Natomiast e, to podskakiwanie, to tak przypominam, było w czwartej klasie e, małpie figle i tam uczyliśmy małpkę skakać. I właśnie to trzeba zastosować. Taka moja podpowiedź z tą małpką. Trzeba jej ustawić kierunek, w którąś stronę, ileś kroków, a potem tą, tą samą, żeby poczekała jakąś sekundę i tą liczbę kroków. Jeszcze raz tylko z wartością ujemną. To taka moja podpowiedź. No to tyle na razie, jeżeli chodzi o tutaj yy, <clears throat> sytuacje warunkowe. Dziękuję Wam na razie.